Opuszczam właśnie miejscowość Rytro. Nie będę miał z tym miejscem miłych wspomnień. Miałem wczoraj alternatywę nocowania w schronisku Cyrla, gdzie było naprawdę miło, przyjemnie, fajni ludzie, ale zdecydowałem się jednak zejść do Rytra, ponieważ dzisiaj mam mieć długi dzień. Chciałem go sobie skrócić, więc wszedłem do tego nieszczęsnego Rytra i wszedłem do tej nieszczęsnej agroturystyki, którą wszyscy mi odradzali i powiem szczerze, jest okrutna. No ja nie mam wysokich standardów, ale no ale dobra, nie psujmy sobie dnia. Za chwileczkę mam wschód słońca. Są grzyby?
A no są.
I co, jakieś porządne?
Prawdziwki.
O panie, grubo.
Wczoraj, kurde, nazbierałem, no dzisiaj nie ma żywoli. Jest to jest, prawda?
Do, do widzenia! I proszę, do takiego przybytku docieramy. Tutaj proszę, barek, wchodzimy i mamy taki widok. I w takim miejscu to można wódeczkę spożywać.
Szkoła nad obłokami. W tym miejscu domu Nosalów mieściła się szkoła podstawowa. No mieściła się. W takim domu zrobić szkołę to wiadomo, że dzieci będą miały zawsze pod górę i nigdy nie po drodze. Więc szkoła zniknęła. No patrzcie, jaki bezczelny się nie boi.